Siemanko, witam w mojej kuchni. Nareszcie się widzimy po raz trzeci, chyba czwarty już. Znaczy nie, widzimy się po raz trzeci, bo w ostatnim Gotuj Mati nie było mojej mordy. Ale dzisiaj już jest i kuźwa się nie mogę doczekać. Po prostu mam taką energię w sobie pozytywną, że mówię wam. Lecimy po prostu i dzisiaj będzie coś picobello po prostu. Jajeczniczka, jajecznica, no kurwa, mówię wam. Rozpierdol, bez zbędnego przedłużania zostawcie łapkę w górę. Może mi się będzie chciało więcej nagrywać tego, a to jest... Jezus, może jakiś obiad ugotuję za jakiś czas, kurwa, to progres jakiś jest w tym programie, zajebiście. Subskrybujcie, dobijamy 2K suby, robię face reveal, kurwa, na 2000 subów. Zajebiście, dobra, zaczynamy. Co nam będzie potrzebne? Ja tu już mam wszystko gotowe, tylko wam będę szybko pokazywał. Dobra, pierwsza rzecz, nóż. Bardzo dobry nóż, mamy nóż, kurwa. Druga rzecz to jest taka fajna drewniana łycha, przyda nam się do mieszania na patelni. Następna rzecz to są jajka, ale jajka, no kurwa, mam pokazać wam. Ja sobie wziąłem dwa tylko, bo nie jestem aż tak głodny, poza tym tego będzie wciul. Kiełbaska, taka o, nie pamiętam jak ona się nazywa. Papryka i kurwa cebulka. No i jakieś tam pierdoły, które nikogo nie obchodzą na ten moment. Musimy to wszystko pokroić. Czy chcecie oglądać, jak ja to kroję? No kurwa nie wiem. Ciężko mi będzie teraz bez operatora to wszystko tutaj manewrować, jak widzicie, chuja widać. Więc nie wiem, to będzie w chuj długi odcinek, także możecie sobie wziąć kurwa swój obiad i sobie usiąść i co zjeść. Ale... No co, jakie ale? Lecimy kurwa! Dobra, od czego zaczynamy? Myślę, że możemy zacząć sobie od kiełbaski. Kurwa, ale wy nic nie widzicie, ja tak nie mogę tego kurwa zostawić. Co ja wam zrobić, żebyście wy to kurwa widzieli? Wiem, co wam zrobię. Zmieniamy kurwa kąt. Patrz. Pyk, pyk. 5 sekund, bez cięć, chujowe światło. Kurwa, co jest? Widzicie coś? Kurwa, nie tak. Tak, widzicie coś, kurwa? Kurwa, nic nie widać. O! Stój prosto, dziwko. Jest git! To ja. Wszystko się zgadza. Mam nadzieję, że nie pierdolnie. Nie musicie mnie widzieć, ważne, że macie moje łapy. To jest wszystko mokre, ale lecimy. Tniemy sobie o, kroimy sobie na jak tam chce ta. No ja sobie to tak kurwa pierdolne. Trochę grube, trochę nie. Ważne, żeby były, bo kurwa stój prosto, jak cię tnę, bo cię potnę jeszcze bardziej. Tniemy sobie to jak chcecie. No ja tutaj o, w takie o fajne krążki, kurwa kiełbasiane. Tylko się nie zatnijcie, bo nóż jest ostry.
No i chuj. Kurwa, krojenie na wizji to jest najgorsza rzecz, jaka istnieje. A chuj, ciebie i tak nikt nie je. Dobra, mamy, o, nasze ścieki. Są tutaj. Wyglądają chujowo, ale one będą tylko na patelni, więc jest gitara. Wrzućmy naszą cebulę, taką o. Oczywiście ja nie będę całej cebulki wkrajał, bo to kurwa będzie za dużo. To i tak się wyjebie. Trzeba by ją obrać. Ja nienawidzę obierania cebuli. Z tego ścierwa. Po prostu kurwa nienawidzę. Nie potrafię tego robić. Zawsze mi się to wymyka spod kontroli, że tak to powiem. Może jest jakiś sposób dobry, macie jakiś sposób taki kurwa raz, dwa, trzy i mam cebulę bez pierdolenia się z tym? Bo ja to się zawsze z tym pierdolę. Nienawidzę tego ścierwa. Nawet nie wiem, do którego... O, patrz, kurwę, pa! Co robi? Hop. Pa go, co robi? To się potem wyjebie. Mamy cebulkę. No i najgorsza część, czyli jej krojenie. Ja dalej nie potrafię kroić cebuli. Pierdolniemy sobie ją na pół. Drugie pół będzie na kiedyś. No i lecimy. Słuchajcie, mój patent na krojenie cebuli jest taki, że go nie ma. Ja sobie to przybliżę. Widzicie coś kurwa czy nie? Widzicie coś. Więc sobie ją zaczniemy kroić, myślę, o, w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Kurwo. I 7. Chujnia z grzybem. O, jest zjebana cebula. Tak, tak. Jako że, o, zrobimy sobie teraz takie coś, kurwa. Wszystko jest ładnie. Albo jest chujowo, jak zapierdolę. Ustawiam w drugą stronę i byle jak, bo to i tak będzie wszystko na patelni, to idzie do mordy, a nie kurwa na wystawę. I kurwa byleby się nie pociąć łap. No i widzicie kurwa, nie trzeba umieć kroić cebuli, żeby ją pokroić. O, byle jak te cebule, to też kurwę, cyk. No i teraz najlepszy patent, czyli po prostu całość rozpierdalacie nożem. Jak przeciwników kurwa na Summoner's Rifcie. O, i jest kurwa gitara, wszystko jest gitara, siema. Oczywiście coś tam się wypierdoli stąd, ale to jest naprawdę... O nie, kurwa, do oczu mi wchodzi. Nie, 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 bez takich, halo. Nie będę płakał, nie na wizji, nie na wizji. Mam małą deskę, a drugiej nie będę brał, bo to chujnia, nie jestem aż tak bogaty. Kurwa, zaczynam płakać, halo, pomocy, kurwa. Oh. Dobra, bez zbędnego przedłużania. Teraz ta papryka. Jak to tam było, to się odcinało. Tak o, to się odcina. A ten środek się fajnie... O, patrz kurwę. Widzisz co ja robię? Pa.
Cyk. I to łapkami wyciągamy, bierzemy kosz. Wypierdalam szmatę. Kurwa, nie, nie mogę. Ja tak płaczę teraz, tak mi leci. Kurwa! O! Dobra. Bez... O! Dobra. Cyk. O! Kurwa. Kroimy na paski szmatę. Kurwa, co jest? Nigdy więcej cebuli. O! Trzeba dać chwilę. Ja pierdolę. Uff. Kurwa, ej, nigdy tak nie płakałem przy cebuli. Co jest? O! Dobra. Prawdziwy facet, kurwa, a nie jakaś pizda. O! Kurwa! Nie mogę! Czekajcie chwilę. Kurwa, no jakbym Titanica oglądał po raz 50. Dobra. Tniemy sobie to na małe paski. Nie musimy się pierdolić w jakąś kostkę czy coś. To i tak będzie nam tylko dodawało smaku, a nie kurwa wyglądu. Cyk, cyk, cyk i cyk. O, widzicie to białe? Widzicie to białe? Kurwa, ten pasek biały. Go trzeba wyciąć, bo on jest chujowy. Najlepiej tego tak zeskrobać, ale że ja jestem kurwa zjebem, to go po prostu tak odetnę. Kurwę, no. I teraz idealnie, bo chyba zjebałem. Tniemy, tniemy, tniemy. Dawałem ankietę, czy chcecie... O chuj, ale jebło. Czy chcecie zmontowany, czy taki bez cięć? Było więcej głosów na to, żeby był bez cięć i dłuższy. Ja mówię sobie, no ja pierdolę, a jak wam się chce to oglądać. Także widzicie, co się kurwa dzieje. No ja nie będę tego ciął, bo nie jestem frajerem. Jak jest ankieta, było, że bez cięć, będzie bez cięć. Dobra. Ale następnym razem spróbujemy raz pociąć to wszystko, bo ostatnie... Kurwa, jestem ujebany cały. Dobra, zaraz dojdziemy do tamtego. Pocięliśmy to wszystko, resztę na razie zostawiamy, nie potrzebuję tego aż tyle. Zmieniamy kadr, dajcie chwilę. Ach, dobra. To ja. Zmieniamy kadr. Mamy patelnię i zajeba... Stój prosto, szmato. Kurwa, śmietnik. Wypierdolę. Kurwa, czemu to się nie może ustawić fajnie? Ty też wypierdalaj. Jest? Tam jest picie. Ale to przecież to pierdolnie. No raczej, że... Kurwa, co się odjebało? <laughs> Mamy? Mamy chyba, tak? Siema. Bierzemy tą naszą tackę.
Mam nadzieję, że to nic nie pierdolnie. A, stój, co ja robię? Ważny disclaimer. Teraz będzie gaz używany. Proszę kurwa ojca poprosić. A, no i olej, zapomniałem o oleju. Lejemy sobie nowiutki, dopiero co kupiony olej. Kurwo, otwórz się, bo ci jebnę. Jak się otwiera olej? Co jest kurwa? Nienawidzę otwierania oleju, bo on ma jakąś kurwa zawleczkę. Na chuj wam. Kurwa, olej to nie jest jebany. Mniejsza. Mamy olej. Lejemy go tak z tyle, na oko oczywiście. Tyle, żeby nam nie przywarło. Odpalamy. Kurwa, musi nie zapalić. Bierzemy zapalarę, taką o. I się dzieje wola nieba. Cyk. Je. Wybuchło? Nie. Jest dobrze. Olej jest rozprowadzany po patelni. Wszystko jest gitara. Chwilę czekamy, żeby się nagrzał, ale tak dosłownie chwilę. Taką najkrótszą chwilę, jaką potraficie sobie wyobrazić, to właśnie jest to. I bierzemy teraz całą naszą zawartość. Wszystko, co jest kurwa tutaj. Wpierdalamy tu. Tylko żeby to się wszystko nie wyjebało, zrobimy to dosyć powoli. Bo ja mam pecha do tego i zawsze mi wypierdala poza patelnię. O, tam już coś poleciało. Cyk, cyk, cyk. Cyk. O już kurwa kolejne coś poleciało. Mamy! Mission complete. Jest gitara. Bierzemy... Patrz to kurwo. Bierzemy naszą kurwą tą, taką o. I teraz to wszystko trzeba ładnie rozprowadzić. To się teraz musi tutaj smażyć ładnie przez najbliższe kilka minut. Kilka mam na myśli nawet do 10. Ponieważ papryka musi ładnie zmiękczeć. Wszystko musi dojść, wiecie o co chodzi. Dojrzeć kurwa. Nie wiem, czy to nie zagłusza mi za bardzo. Musimy uważać, żeby nic nie przywarło, żeby olej się nie zjarał i żeby każda strona była jakoś równomiernie pierdolnięta. Tak. Bierzemy sobie przygotowany wcześniej pieprz. Pierdalamy tu pieprz. Według uznania, ja biorę dużo. Bierzemy troszkę szczyptę soli, taką o. I kurwa mieszamy.
Dobra. Jest gitara, siema. Bierzemy teraz coś fajnego. Mianowicie przykrywkę. I co robimy? Zakrywamy trochę, ale musi tu, obicie to, tu jest taka przestrzeń wolna. Żeby się to kurwa wszystko ładnie tam poddusiło. Lekko zmniejszamy gaz. I to się tam teraz ładnie dusi. Zmieniamy sobie, bo teraz w sumie tu się nic ciekawego nie dzieje. Zmienię sobie kadr na siebie. O. Wszystko widać ładnie. Teraz sobie to będzie sobie nam dusiło. My się zajmiemy czymś innym w tym czasie. Co to będzie? Otóż mam przygotowane masełko. Przydałoby się jakiś chlebek pierdolnąć. Jaki chlebek trzeba pierdolnąć czegoś takiego? No, tostowego raczej nie zrobimy. Tego mam tutaj cały nowiutki chlebek, kurwa, z Lidla. Biedaki. O kurwa, ale syf. Trzeba będzie to posprzątać potem. Ale to potem, jak już zjem. Czemu chciałem kroić chleb? Nie wiem. Chleb się otwiera, bo jest już krojony. Bierzecie sobie, no ile ja tam zjem? Dwie kromki. To jest tylko do, żeby łatwiej się dało, wiecie, tam te trawienie i tak dalej. Oczywiście musimy pamiętać o tym, żeby patrzeć na to zjebane kurwa gówno. Bo jak nam to się zjara, to my będziemy wpierdalali gruz, a nie. Więc teraz o, podchodzicie. Bierzecie rękawicę fajną. Otwieracie i cyk. Wypadła mi papryka, ale to się mówi kurwa trudno. No i cyk. Jest, jest. No, mam wam pokazywać, jak się chleb kurwa masłem smaruje, to jest aż tak ciężkie. Nóż do masła. Chleb. Nóż z masłem, chleb. I robisz taki ruch. Kurwa, ciężko się to robi. Patrz. Widzisz to kurwa? Umiesz tak, frajerze? Jest. Jest. I robisz tak dwa razy. W sensie nie na to samo, tylko na innym chlebie.
Powtórzę, jakby ktoś nie widział. Chleb, nóż, nabierasz, masło z nożem, na nożu, kurwa, z nożem i robisz taki ruch. Smarujesz, kurwa. Rozprzestrzenie, co to kurwa za słowo? Jest, jest. Resztkę na chlebek, nie marnujemy. Teraz tak, ważna rzecz. Jak już czegoś nie używasz, to to kurwo schowaj. Bo jak masło już jest, że tak to powiem, użyte, wpierdala się do lodówki. Nie będzie ci robić syfu i pamiętajcie o sprzątaniu po sobie, bo jak wy kurwa nie będziecie po sobie sprzątać, to chuja będzie, a nie coś dobrego. Wchodzimy tutaj, bierzemy naszą rękawicę, ponieważ... O, widzicie? Kurwa, żebyście... O, pierdolę, jakbyście to poczuli, to by wam chuj zwiądł normalnie, taki dobry. Znaczy stanąłby wam, w sumie. Nie wiem, ile czasu minęło, nie wiem, ile już nagrywania jest. Czy ja dobrze widzę? 16 minut? Czy tam 14 pisało? Ja pierdolę. Dobra, panowie. I panie oczywiście. Chwilę to już się gotuje, znaczy smaży. Zwiększamy ogień, uwaga, zwiększamy ogień. Bierzemy nasze jajka i je wpierdalamy. Szybki ruch. Kurwo, otwórz się. Cyk. Raz. Drugie. Kurwo, otwórz się. Cyk, dwa. Wszystko jest. I teraz lecimy. Cyk. O. Mały ogień. I wszystko ładnie, powolutku się tutaj, jak to powiem, dochodzi. Ja zrobiłem z dwóch jajek, więc będzie mało jajka, dużo dodatków, bo ja tak lubię. Jak chcecie mieć więcej jajka, to dajecie 3, albo wkrajacie po prostu mniej kiełbasy, bo ja praktycznie całą wkroiłem i połowę cebuli, więc to też jest dużo. Smażycie to chwileczkę jeszcze. Niech to wszystko nam tutaj ładnie dojdzie.
Możecie sobie to jeszcze posolić trochę, ponieważ dodaliśmy jajko i w sumie ja sobie też dopieprzę. Ale to trochę mniej, żeby też trochę tego pieprzu i soli doszło do jajka, a nie tylko do... Czemu ja się patrzę tu, skoro się powinien tu patrzeć? Mniejsza. Jeszcze sobie to ładnie o, obtoczymy wszyściutko. Cyk, cyk, cyk. Wyłączamy z gazu. To nam ładnie skwierczy. Ja sobie już przygotowałem w sumie talerz, ale on jest, że tak powiem, użyty już, więc sobie wezmę drugi. Kurwo! Się skleiła szmata. Masz talerz? Kładziesz z tego tu, o. Zmieniamy, kurwa... Wracamy na pierwsze stanowisko, które było zajebiste, ale krótko, chwilowe. Jest? Jest. Siemanko. Bierzemy naszą patelnię z całą zawartością. Ładnie, o, patrz kurwa, patrz. Cyk. Cyk. Jest, jest. Bierzesz chlebek i wcześniej przygotowany majonez. Ja po prostu lubię z tym majonez brać. Bierzesz sobie, kurwa, ulubiony widelec. Pyk. Dupna łycha? Nie. Ilość. Podwójna oczywiście. Cyk, cyk. Voila. Tak się prezentuje nasza jajeczniczka. Wygląda... Nie będę jej jadł przy was, ponieważ ja wiem, jak to smakuje. Nie muszę się jakby pierdolić. Sami możecie to zrobić. Tu się kurwo patrz, nie tu, tu jest kamera. Sami możecie sobie to zrobić. Przepis właśnie przed chwilą wam podałem, jak to wszystko wygląda. Jajecznica jest na pewno dobra, ponieważ jadłem ją z 5 razy.
Nic, tylko wpierdalać, możecie sobie tylko coś na kanapkę dołożyć. Ja osobiście wolę z samym masełkiem. Polecam się na przyszłość, zapraszam na mój kanał, będzie tego więcej, muszę się po prostu wziąć w garść. Za niedługo niestety się przeprowadzam, więc będzie inna aranżacja, inna kuchnia i tam będzie trochę gorzej w sumie, ale na pewno coś się wymyśli, coś się jeszcze nagra. Będzie nowa seria na kanale. Chyba, nie wiem, czy to wejdzie, muszę nagrać coś, jakiś scenariusz napisać. Zobaczycie za jakiś czas. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Nikt już nie szeruje w tych czasach, więc polećcie znajomym, nie? Żegnam się z wami, Mati z tej strony. Zapraszam tutaj, albo tutaj, albo nie wiem, gdzie chcecie. Siemanko, cześć!